W dzisiejszej produkcji przedstawiam Wam klientkę, która jak widać ma już spory odrościk, ale to dobrze, bo przyda się nam on do tego, co chcemy zrobić. Moja klientka ma też dosyć taki płaski, żółtawy blond, który jej się nie podoba i mi też się nie podoba, więc będziemy to wszystko unaturalniać. O ile jest takie słowo. Po zakończeniu koloryzacji przedłużę i zagęszczę włosy mojej klientce, bo jak widzicie są dosyć delikatne. Tu już moja klientka cała w foliach, w refleksach rozjaśniających, w lowlightsach przyciemniających. A tu już po koloryzacji, pielęgnacji i delikatnym strzyżeniu przygotowującym włosy do doczepiania. Dużo włosów i używam trzech kolorów, aby efekt był perfekt. Tutaj macie jeszcze efekt przed, a tu już po gęste, chłodniejsze, naturalniejsze i delikatnie ciemniejsze włosy. Tu rozczesujemy loki, żeby były bardziej faliste i takie sprężyste i lekkie. I zobaczcie, jak naturalnie te włosy się prezentują. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Cała usługa trwała 6,5 godziny, a jej koszt to 5220 zł, co daje nam 1150 zł za koloryzację i 4070 zł za zagęszczanie włosów, przedłużanie razem z włosami.